Dzisiaj was witam w odcinku, trzecim odcinku z Dress to Impress, tym, tym razem z...
Zero. Hejo.
Yy, tak, teraz nie robimy, nie robiliśmy tej rundy, dlatego że musieliśmy czekać na nową i mamy duet. Dobra, w sumie widzimy się z wami, jak minie runda.
Co to jest? Cześć.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jaki jest temat? Jestem ciekawa. Santa Wars.
A...
Ej, to są... To, czekaj, Santa. No to wiesz, Mikołaj.
Dwa.
Kopernik.
Moje. Jaki?
Warsztat. Ej, fajne!
Mikołajowy. A ja nie wiem, jak się ubrać na warsztat mikołajowy.
Ja mniej więcej wiem.
Ja mam się na Mikołajki i Mik- jak Mikołaj ubrać.
Tak, znaczy nie, no za Mikołajkę raczej. No czemu ja tu nie mam... A, okej. Ja mam swoją ulubioną fryzurę w Dress to Impress. Tylko muszę ją znaleźć. Znaczy, ja sobie ubiorę tą, bo ona jest fajna. Kuba, nie skacz po łóżku.
Dobra, Ola. Ja na razie mam tylko buty.
Ja mam już włosy.
Idę sobie robić włosy.
Lecę teraz z make-upem na Miko... Ej, ty robimy, robimy se matching białe paznokcie?
Dobra. A może ubierzemy się tak samo?
Bieg. I, a gdzie ty jesteś?
E, robię sobie włosy.
To ja wyglądam tak. To ty masz tą czapeczkę? A to ty?
E, to ja.
Ja robię sobie takie coś. Czekaj, bo ja miałam taką czapeczkę, tylko chyba nie tu.
Nie wiem, jakie ty masz włosy.
Ej, Wera.
Idę robić.
Ja mam, ja mam w ogóle kapciuszki królisiowe.
Tuski?
Tak. Za kody. Nie pamiętam, jaki tam był kod. Czekaj, czy ja mam świąteczny? Nie mam. Ej, szkoda. Chyba nie mam. Czy jeszcze patrzę? Mam czapkę! Wera, mam czapkę! Ty, mam takie coś i całkiem spoko wyglądam.
Ola, jest,
Co tam?
jest czapka.
Ej, ja mam taki ładny dosłownie.
A jak ty się tak ubrała?
Chodź, zaprowadzę cię. Czekaj, tu sobie stąd weź te rajstopy. Dobra, biorę sobie jakieś oksy tutaj fajne. Ale...
Takie czy takie? Ej, nie, te oksy mi nie pasują.
No, widziałem.
Muszę je ściągnąć.
Ola, jak się usuwa?
Ty, to jest ładne.
No.
Co dajesz? Ja daję trójkę. Znaczy nie, dobra, czwórkę. Fajna. To nie jest świąteczne, ja daję trójkę.
R?
Y, nie, y, postawa serca. Dobra, to jest na...
Postawa
Dobra, to jest w sumie spoko.
Do kościoła to jest. O.
Ale Ola, ona
Ej, no dobra, spoko chłop. Co dajesz? Ja daję trójkę.
Nie chcę.
nie podoba.
Ty, to jest ładne, ale ona w ogóle jest strasznie podobna do ciebie. Znaczy trochę. Ja daję czwórkę.
Włosy ma i buty.
Jest, to jesteśmy my! Postawa na sy... Ba... Czekaj. Postawa serce. Wera, postawa serce!
No kliknęłam.
Ej, dobra, no to dawaj jakieś randomowe pozy. Aha, bo to jestem ja.
To jest coś z tym ze prezentem.
Dobra, poszło. To było mega ładne. Dobra, ja daję jej czwórę. Dobra. I kto? Nie!
A ciekawe, gdzie ty jesteś?
Kurczę. Ej, zobaczmy, na którym jesteśmy. Jesteśmy na szóstym.
Nasz
Spoko. Ty, Wera! Boskie stworzenia! To ja mam siebie zrobić za anioła?
jeden.
Nie, mam pomysł.
Polskie i...
A, boskie istoty. Dobra, moi drodzy, lecimy z, ubra- z włosami i z make-upem. Dobra, będzie, tylko zmień się na blond.
Jak się zmienia?
No idziesz i sobie bierzesz paletę, no i na blond.
Ale gdzie jest blond?
No weź sobie takie, wiesz, takie kremowe.
Paletę mam wziąć.
Ej, nie no, ładne. No to my co, czekamy już na koniec tej rundy.
Tylko jak zdążę, to sobie jeszcze jakiś make-up zrobię.
No to tam, ma, tu masz make-up. Też te pazy!
A idę stąd. Ola, i jak jestem białam, to jestem biała.
Dzięki. Jakie my jesteśmy dzisiaj w ogóle slay na tym odcinku. Ty, ja sobie dam jakiś wzlu, wzór glamour. Ty.
Tam, tam.
Ty, złote!
Ja się schować przepraszam. Jak schować się schować? Ej, Ola, ładnie wyglądam?
Dobra. Gdzie ty jesteś? No mega ładnie, a ja?
Ładnie. Ładnie. Teraz leciał.
Czekamy na koniec! Trzy, dwa, jeden. Nie no, ja widziałam kogoś tam jeszcze białego.
Nie. Też widziałam.
Dobra, lecimy! Ej, to jest ta T, co wygrała, co ona była piękna.
A Ola to...
Moim zdaniem czwórka fajnie się odwaliła. Się ubrała, przepraszam.
No.
E, no, to jest spoko, ja bym dała na trójkę. Pozdrawiam wszystkich na tym serwerze.
Ja dałam na trójkę.
Pozdrawiam wszystkich na tym serwerze i przepraszam, jeżeli ich słabo ocenę. Ocenię. Jesteśmy my!
Ej, nie no, moim zdaniem my jesteśmy totalnie cool. Czy ty nas widzisz?
Tak. Nie ma ich. Ale ładnie wyglądam?
No, totalnie. Mi się, mi się włosy za bardzo jej nie podobają, a wam? Ja daję trójkę.
Ja za suknię, za buzię i za buty, ale za torebkę się
No, ja też, ja też, ja też. Myślałam, że ona jest podobna do tej T, ale ona dosłownie mega glamour wygląda, nie no, cztery.
daje nie.
Moim zdaniem tu jest dosłownie za dużo różu, ale czwórka. A znaczy jakby on nie...
Nie podoba mi się.
Ej, wiesz ile tu jest kolorów? Każdy się ubrał za czerwony. I za, też za czarny trochę. Za biały i za różowy.
O, ty
W sensie my za biały. O, czerwony, Roro. Brzmi jak k-popowy, ale nie no, mega ładna czwórka. Za bardzo Santa. Moim zdaniem ona nie wygląda jak boska.
No.
I tak
Ja im daję jedynki, ale... Jest koniec! I co? Proszę my. Jest na drugim! Na drugim! Ej, znowu ta T! A, bo on jest specjalistą może. Stana!
jesteśmy drugie.
Jesteśmy na drugim! Lecimy z ostatnią rundą! Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ola już na
Jaki temat? Proszę, proszę zielony, bo ja wtedy wygrałam. Co zgad...
Ma... Ktoś dzwoni do mnie, nie wiem kto.
Co? Co?
O, e. To jest...
Ej, ja nie wiem jaki jest... Czy tu znowu jest coś waka...
Dwa, jeden.
Proszę jakieś wakacje.
Super bohater lub
Superbohater lub złoczyńca. Złoczyńca, złoczyńca. Nie wiem czemu. Nie, no nie wierzę, dostałam majtki. Masakra. Dobra, ja będę bohaterem, bo ja nie wiem co ubrać. Co chwilę zmieniam zdanie, ale już wiem, w co chcę się ubrać. Ja dosłownie tak się brzydko ubrałam. Mogłyśmy się za Spidermana przebrać. Boziu. D. Ja daję trójkę, bo za dużo tu koloru. O matko! Ej ty!
Jeszcze...
Mogłyśmy zrobić tą!
Ja też chciałam to powiedzieć.
No to czemu nie mówiłeś?
I nie pamiętam, jak się to nazywa.
Mogliśmy zrobić tą z tymi włosami kolorowymi z tej tej! Matko, jak my jesteśmy głupi. Ej, to jest mega ładne, mi się bardzo podoba, ja daję. Nie wygram. To jest pszczółka. <laughs> A, matko boska, to jest, przepraszam, to jest Batmanka.
Byłam!
No to czwórka, że to Batman. Czemu się o tym nie myślę? Ej, to jest fajne.
Nawet nie pamiętam chyba.
Nie, bo to nie wygląda ten, ale ja daję trójkę za kombinację Y dwa K, bo to jest mega ładne. No, ty myślisz, że ja o czymś myślałam.
Ja myślałam o głupich rzeczach. O. O. Ej, to, moje, to jest moja fanka! Ja jej dam piątkę, bo to jest moja fanka. Nagrywam odcinek, jeżeli tego nie widzicie, to wbijajcie. W ogóle, jeżeli jesteście nowymi subskrybentami, nowymi oglądającymi mój kanał, to zachęcam was do zostawienia suba.
Ola!
Jeżeli jesteście starymi, no to też. O, to jesteśmy my. Ej, jako ty jesteś ładna. Ej, wzięliśmy te same włosy.
To wygląda.
Ej, ma, ej, ty jesteś ładniejsza. Ja jestem za bardzo, ja jestem za bardzo Kitty. Czemu ty masz te same pozy, co ja? Okej, rozumiem, że pani się chciała za superbohatera ubrać. No, rer, ale pewnie miała mało czasu, bo... Ej, napisała, ej, podpisała się dziwka. Co jest? I co?
Nie.
Pewnie, pewnie nie my. Mówiłam, że, mówiłam, że ona wygra. Czemu ona jest na trzecim? Przecież to totalnie do tego nie pasuje. Jesteśmy na dziewiątym, ale słabo.
Które? Na dziewiątym?
No.
Ale dobrze, że nie na nie ostatnim.
Werci, dobra. Ej, robimy ostatnią rundę? Mi się to podoba.
Ola!
Lecimy z ostatnią. Ej, proszę, by to był jakiś norm- normalny temat, w który ja dam w stanie się ubrać.
Jak będzie nie do...
Ej, dobra.
Ola!
Rus... Co? Ej, czemu jest taki dziwny temat? Co jest?
Ryb,
A, rybki! Ej, no to ja jestem w to do... O matko! Jaka piękna!
ry, mamy być rybkami?
Ej, mamy ogony! W sumie ja i tak bym miała. Easy. Ej, co jest? Czemu mi się zacina? Ja chcę zmienić kolor. Ja się robię za Nemo. A ty?
Nie wiem. Ja,
Ja chcę być Nemo.
ja chcę być Dory.
Ja będę Nemo.
Żadna...
Ej, mam idealny kolor na Nemo.
Ja się robię Dory.
Co?
Ja chcę być Dory.
To tak nie działa, dobra.
Uwidziałam.
No! Ja chcę jakieś...
Ola!
Ej, ja, ja się robię za Nemo Ariel. Znaczy nie, czekaj. Bo to nie wyjdzie.
Ola, można powiedzieć, Ola za Arielkę się, się zróbmy.
Ale Arielka to nie rybka.
Ale ma ogon. Ej, sej.
No niby ma, ale... Ej, Wera, czemu to są takie dziwne kolory i ja nie mogę nic zmienić?
Nemo ma pomarańczowe, raczej to jest, robię tak. W ogóle to jest nawet całkiem fajny temat, co nie?
Ola, wszyscy, wszyscy mają kolor niebieski.
No bo się nie da. Że... Aj, dobra, nieważne. Wera, odsuń mi się, bo chcę się zobaczyć, jak, jak będę wyglądała. Nic nie widzę. Nie wiem, czy Nemo ma takie coś, ale no trudno. Czekaj, bo ja sobie koszulki nie ubrałam.
Nagrywacie filmiki?
No przecież nagrywamy teraz.
Wzięłaś.
Ej, w ogóle mam fajny wzór na Nemo teraz na sobie. Nie umiem z tego wyjść.
Ola, jak ty to sobie wzięłaś?
Wera, ty ich nie masz, bo to ja mam skody. Z kodu. Ty! Ej, to są ładne skrzydła. Aha, to jest motylek! Nie wiem, czy pod wodą latają. Ty, ale klatę znalazłam. Takie sześciopak. Ej, znalazłam rzeczy na bry bry patapim, jakby nam się przydało. Ale ja tego nie chcę. Wera, pomożesz mi stąd wyjść? Bo ja stąd nie wyjdę, a chcę coś jeszcze ubrać! Bo już nie dam rady. Szukam jakiejś koszulki.
Uścisnęłam. Na plus.
Dobra, będzie. O Boże, tak, przepraszam. Lecimy! Ej, jaki to jest ładny ten.
Ola,
Dobra, no.
oczywiście tam w rogu masz
Dwójka, przepraszam, przepraszam, że dwójka. Ej, czemu my nie mamy duetu? Chyba nie możemy mieć, szkoda. Wera, daj mi piątkę. Nie napisałam na czacie, że jestem Nemo. O matko, przepraszam, piątka, piątka, ej! Wera, przepraszam! Zacięło mi się, przepraszam! Trójka. Co to jest? A, okej, dobra, ja daję czwórkę za pomysłowość. Moi widzowie, teraz się musimy niestety, ale pożegnać. Widzowie, jeżeli chcecie następny odcinek z Dress to Impress, zostawcie lajka i subika. Pożegnaj się, Wera, chociaż nagram, co zostało.
Pa!